Nie! Chciałem przez OKNO! Chciałem przez OKNO, a nie do szafki!
Chuj w to. Huntreska. No.
Huntreska to jest main nad mainami, bo jest lepsza od niego. O, widzę wszystkich surwów, co oznacza, że killer jest po drugiej stronie mapy.
Kurwa.
Wykrakałeś.
Kurwa wykrakał.
Hmm, raczej tu idzie. Nie, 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 spierdalaj. No spierdalamy. No ja se porobię tu gena. Mam rzeczy lepsze do roboty niż się bać. Nie klep mnie w dupę. <laughs> Ja ci się szybciej.
Szybciej mój. A, bo ty jesteś kooperatywna akcja. Ni chuja!
O mój Boże. Pamiętam, że tak kiedyś na ruinę się robiło.
Tak, tak było.
Wiesz co najbardziej wkurwia?
Ciekawe, czy dostaniesz wreszcie tę kooperatywną akcję.
Nie, już dawno bym dostał, gdybyś posadził swoje dupsko. Jestem ciekawy, jak to gra rozumiem.
Jako debugging.
Mnie, a mnie, wiesz co mi się podoba, że ktoś patrzy i ty cały czas tak świecisz tym genem. O. No daleko od nas zrobimy tego gena.
Ale to już raczej dostałeś.
No powinienem raczej. Coś powinno się pokazać. Nie, chyba jak puszczę gena, to się pokaże. Różne rzeczy, które się z tym związane. Zobaczymy zresztą.
Nie, jak to była daily... Jak to była daily misja, to nie dostałeś.
Ja, no, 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 normalnie. No, no, no. Jakby kopię i... Tak, idzie w naszą stronę. <laughs> Dlaczego tu walnę? O, wali siekierami, by the way, nasz chyba.
Czemu? Bo mała od artystki to. Ja bym się nie zdziwił, jakby jeszcze miała ten. Że jak skończysz gena, to masz wizję.
Mm. Kurde, nie.
Dobrze, nie ma skill checków na totemach.
Możesz się drapać po ryju, tak?
Mhm.
Ja idę do maina. Tam jest killer, ale chuj z tym.
Ty to idź po randoma.
Po randoma idzie random.
A, no to nie idź.
Chuj, nie chcę w mainie, w mainie się boję. Przy koparce zrobię gena. Nie miał skitucha. Robienie genów przy w koparku, no. W koparku fajne genu jest. Słyszę topór.
No ja widzę topór.
<laughs> O, random się przy mnie healuje.
No to niedaleko za nim była huntreska.
Jeżeli przyprowadzisz mi tu killera, to cię zabiję, no. W grze oczywiście. No bo dam, żeby cię taka pani dosiągnęła. Sprawiedliwość pani cię dosiągnie. Wyhealowany, robimy geny.
Kurwa, jakiego ona skina ma brzydkiego.
No nie fajnego, z tego, z Hawaii.
Hmm.
Dorwała ją. Ja tu robię obok gena, dorwała ją.
Gen jebnie.
Odsunąłem się. Daleko trzeba przyznać. O kurde, jaką ty masz wizję porządną! Proszę pani, ja bym pogadał. Nie zdążysz tak szybko włożyć toporka. O nie, dobra, i tak nie rzuciłem tej parę, nie! No dobra. Jezu, jakie ty masz potężne ramiona, kobieto. A możemy tak dogadać się? Możesz tego nie robić, nie wiem, proszę. <laughs> Nie.
Mój ulubiony spocik.
Idź do tej koparki.
Kurwa, znalazła mnie!
No cóż, ten spot chyba jest chujowy. Spokojnie, oni robią gena. Nie radzę tam biec.
Gdzie?
Nie, nie.
Kurwa, za paletą byłem!
<laughs> Nie.
Mam nadzieję,
Że przeżyjesz?
że ten toporkiem kurwa trafić rykoszetem se w łeb.
Spokojnie. Ona widzi tamtego. Tamtą, o! Jest, skręciła. Wait, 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 dobra.
No, healing. Spokojnie ściągnie cię. O, o. Ale śmiesznie. Będzie problematycznie. Oj, będzie w chuj problematycznie. Ja będę robił genu. <laughs> A bierze toporki. Idę tu. Co ty? Ona ma jakieś wizje moim zdaniem.
Mhm.
Toporkowe. <laughs> Ona ma naprawdę jakieś dziwne, dziwne sposoby bytu. Za dużo razy podnosi ten toporek, mi się nie podoba to. Jakby w was celowała. Hmm. Uważam, że jest zabawa. O! To się zgoniony chyba. Wy się ładnie tam healujecie, bardzo ładnie. Ja sobie zrobię gena. W sumie why not?
Właśnie, ja też.
Słyszę znowu ten topór.
Topór, a, topory. Dobra, odpierdalam.
Nie no, ty kot! O, shit, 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 fuck, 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 shit, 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 fuck, <laughs> shit, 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 fuck, shit, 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 fuck, shit, fuck, shit, fuck, shit, fuck, shit, fuck, shit, fuck.
To shit czy fuck?
<laughs> Oboje, kurde, ała, zrobili gena. Nie zmienisz tego faktu. Nie pamiętam, że tu jest hak, prawda? <laughs> Nie no, pamiętała. Aż se kole.
Jak mi tu, jak mi tu przyjdzie, gdzie teraz kłócam, to wy...
Magic, my friend, magic.
To cheater, jak chuj.
Dlaczego dali te skill checki? Dlaczego nie mogę ze spokoju leżeć na tym haku? Po co to? Mógłbym w spokoju się napić Coca-Coli. Lokowanie produktu, moi drodzy. <laughs> Dulik. Dulik, zrób coś. Ała! Miałem nadzieję. No, wypuści mnie. No dobra, leczcie. Niech się dzieje wola nieba. Chodźcie do tego gena.
No ale wtedy Frigena będzie miał.
Chuj, geny trzeba robić.
Y, co?
No, toporek poleciał.
Szmato!
Schowała topór.
Przechytrzyłem.
A my teraz uciekniemy. <laughs> Wcelowała w, o, w, obok nas. No cześć. <laughs> Raz poleciała za tamtym. La, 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 la. Ja też umiem śpiewać. La, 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 la. Będzie trochę najebane, ale la.
Kurwa przyprowadziła. Idzie do ciebie.
No, spodziewałem się tego. Nie! Chciałem przez okno! Chciałem przez okno, a nie do szafki! Myślałem, że wyskoczę na czas, ale nie wyskoczyłem. No cóż. Życie! To jest takie stwierdzenie. My life is pain! Ale zrobiłem zadanie. Dobra, zobaczmy, co jak sobie poradzi.
Your ass is... Your ass in Spain?
Mm. My life is pain. O, widzisz, tam jest, tam, na balkonie. Ale wcale ci nie widziała.
Spierdalaj.
Dokładnie.
Tu, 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 tu. Tu, tu. Tu, tu, tu.
Mhm, tak, no, dokładnie. Crouchowanie do tego coś ci da. Spokojnie pójdzie po tamtego. A, nie zdąży gena zrobić. Jest dobra w swoim zawodzie.
Kurwa mać. Czyli w zawodzie byciu <laughs> zawodem rodziców? Nie, co?
<laughs> Jezu, nie, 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 nie. O, patrz, idzie tu.
Spierdalaj tam!
Spierdalaj to.
Aż ma to. Nie widać mnie.
<laughs> Nie będzie siedział. O, kopnęła gena i teraz nie widziała. O, w kamień trafiła!
Spierdalaj!
O, znudziło jej się i teraz toporknie się.
Widzisz?
<laughs> Ściśnij go!
Haha!
<laughs>
Dziwko, widziałaś to zagranie, jeszcze gena iśnąłem. Chuj.
No daleko nie spierdoli.
Ach. Plan miałem zajebisty.
No.
Może i chujowy, ale w miarę dobry.
<laughs> Ale wykonanie było też zajebiste.
Teraz pierdalam tam.
Tak?
Widzisz te drzewo tam daleko przede mną?
No.
O, to do niego nie dojdę.
<laughs> No ja wiem, ale może do kamienia dojdziesz. Dawaj, do kamienia! Do kamienia! Do kam...
Do palety.
Do palety! Do palety! Do palety! Zdążysz! Zdążysz!
A, sajk szmato. Ej, dobra, żartowałem.
O, myślisz, że masz mały dystans.
Don't kill me.
Mi się wydaje, że... Ej, o ile zakład, że myślisz, że masz, proszę bardzo, że...
Don't kill me. No, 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 no.
Jep, jep.
Zostanę tak, żeby naprawdę myślała, że mam.
Nie ma pan.
No, don't kill me. Do not kill me.
Oh.
Okay, don't, don't, I don't. Okay.
<laughs> Zaniesiecie to do tego.
You don't wanna to I'm struggle, I don't struggle.
Ej, musisz się gdyby ci niosło do haka.
O, tu mam glifa, we mnie wypuść.
<laughs> Mój Boże. No gdzie jest Hasz? Ja bym sprawdził Killer Shacka.
W Killer Shacku imo.
No zobaczmy, no. Może main. Może Killer Shack.
Albo w mainie na schodach.
No. Obejdziecie całą kurwa mapę. <laughs> Nie znajdziecie.
I on będzie w mainie na schodach.
Um. No jest tutaj.
A jednak nie.
Jest w rogu mapy. Masz, wypierdalaj.
Ha, łatwo, skurwysyny. Widzicie, jak się ucieka.
<laughs> Ja ci je.
<laughs> Jakbym kurwa go nie sfarmił, to by mnie zajebała.
No. Um, co miała?
G.
No, Lethal Pursuer, to się dało odczuć.
No to to tak.
<laughs> Barbecue and chili.
G.
O, skurcz cookie, tak, dobra. I Gear Chat.
To, że barbę to też dało się odczuć.
No. Zawsze szła w odpowiedzi.